Top Agrar Polska gości dzisiaj w gospodarstwie pana Jacka Bachorza, drugiego laureata konkursu Odpicujemy Ci Ursusa. Panie Jacku, proszę nam krótko opowiedzieć, kiedy zakupił Pan ciągnik Ursus C trzysta trzydzieści i jak się on przez ten czas u Pana sprawował.
Mojego Ursusa zakupiłem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jestem jego drugim właścicielem. Ciągnik został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Modernizacja gospodarstwa zaczęła się właśnie od zakupu tej trzydziestki. Przez dwadzieścia trzy lata ciągnik był jedyny w gospodarstwie i musiał wykonywać wszystkie prace polowe. Przez ten cały czas ciągnik się bardzo dobrze sprawował, nie było żadnych poważnych awarii, nie licząc oczywiście dwóch napraw głównych silnika.
Proszę przypomnieć nam hasło, które zapewniło kapitalny remont pańskiego traktora.
Mój Ursus pracuje ponad czterdzieści lat. Supermaszyna, a nie żaden grat. Top Agrar dwadzieścia lat trafia na wieś w każdym powiecie, niech świętuje jeszcze drugie dwudziestolecie.
Dziękujemy, panie Jacku. Do zobaczenia przy odbiorze ciągnika.